Witam Was. Jestem dziś na warszawskim Targówku i pokażę Wam drewniany budynek, tak zwany Dom Paprockich, który został wybudowany w latach tysiąc dziewięćset osiem do tysiąc dziewięćset dwanaście jako taka typowa czynszówka, czyli mieszkania pod wynajem. Jest taką perełką tutaj lokalnej zabudowy, gdyż pokazuje, jak wyglądała drewniana zabudowa dawnego Targówka i Bródna. Przetrwał zawieruchy wojenne, odcisnął też swoje piętno w historii drugiej wojny światowej, konkretnie Powstania Warszawskiego, gdyż w początkowej fazie Powstania Warszawskiego mieścił się tu powstańczy szpital polowy. Zagrał też w jednym z seriali Alternatywy cztery. Jeden z bohaterów, profesor Rozwadowski, zanim przeprowadził się na Ursynów, mieszkał właśnie w tym budynku. Po wojnie budynek został przejęty przez państwo, początkowo zamieszkały, ale teraz z biegiem lat już popadał w coraz większą ruinę i wydawało się, że podzieli los wielu takich budynków, czyli stopniowej dewastacji, później jakiś niby przypadkowy pożar i budynek zniknie z tego rejonu, z tego krajobrazu. Budynek architekturą nawiązuje do stylu Swidermajer, charakterystycznego dla okolic Otwocka i zabudowy wzdłuż rzeki Świder. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został wpisany do rejestru zabytków. No i wszystko wskazuje na to, że będzie odnawiany, jakoś pewnie przywrócona zostanie jego świetność. Będzie można właśnie podziwiać go w pełnej okazałości, zobaczyć, jak wyglądała dawna zabudowa Targówka i Bródna.